Walka z Royem było czymś, o czym Kostecki marzył. A Roy polubił Kosteckiego bardzo szybko za szczerość podczas tej konferencji prasowej i, i nie ukrywał, że, że podoba mu się taki wataszka, bo to taki amerykański styl, który się, który się Royowi podoba. A jeszcze przed wylotem e, rozmawiałem z nim, e, pytał się, czy, czy, czy będzie na konferencji prasowej. No mówię, jakby mógł być na konferencji prasowej, to mógłby z tobą walczyć. A powstało kolejne pytanie, czy można się z nim spotkać. Zobaczymy. Na to pytanie odpowiedzi nie wiemy, nie znamy. A Paweł Głażewski na dzień dzisiejszy, jak rozmawiamy, jest, jest rywalem Roya Jonesa Juniora I zobaczymy, jak to będzie do końca. Roy powiedział, że, wyro, że wyrocznie sądowe w Polsce powinny oszczędzić, postaram się zacytować, powinny oszczędzić kary Kosteckiemu, ponieważ a, takie lanie jakby mu sprawił, to byłoby znacznie cięższe niż, niż, te, niż te dwa lata, czy ile tam, e, czy Dawid miałby odsiedzieć. Także nawet e, napisał jeszcze, nie miałem okazji przetłumaczyć tego i przekazać nawet taką specjalną, może nie odezwę, ale takie a, parę zdań od siebie, e, bo on, powiedzmy sobie szczerze, to było, to jest kara potworna dla Dawida, ponieważ sam mówił o tym, że to było jego marzenie, to był jego idol. On się uczył boksu, oglądając taśmy z Royem. I zabrać mu to, to jest, ja, ja, ja potrafię spokojnie sobie wyobrazić, wcielić się w duszę Dawida, który, który będzie odległy kilka czy kilkadziesiąt kilometrów od, od tej sali, gdzie mógł zawalczyć z legendą i wygrać. A tutaj może będzie mógł to zobaczyć w telewizji. To jest, to jest potworna kara dla pięściarza, który włożył straszną pracę na pewno. I ja mówię, chciał zawalczyć ze swoją legendą, no i prawdziwą, prawdziwą, prawdziwą legendą boksu. Ja przypomnę, nie dalej niż chyba miesiąc temu jeden z najbardziej znanych dziennikarzy w Stanach Zjednoczonych, Kevin Jolley, określił Roya najlepszym pięściarzem ostatniego pięćdziesięciolecia, wyprzedzając, dając Royowi pierwsze miejsce przed no, takimi sławami jak chociażby Muhammad Ali. Czyli ja rozumiem całkowicie, co to by znaczyło dla Dawida, rozumiem tego odezwy, dlatego że ja podejrzewam, jakbym był pięściarzem i, i nie, nie wiem, a miałbym możliwość spełnić swoje największe marzenie, w które na pewno nie, nie wierzyłem w to, no to na pewno czułbym się tak samo. To było, to jest coś, o czym się mówi, jest, są typy na tą walkę w Stanach Zjednoczonych, można ją walkę obstawić. To jest coś, o czym się mówi, oczywiście. Szkoda, żeby to tak wyszło, jak wyszło, dlatego że ja się boję jednej rzeczy. Mówię o tym otwarcie, że Bardziej media amerykańskie, no, które jednak no, w tym boksie coś znaczą, będą mówiły o tym, z kim Roy nie walczy, a nie ty, z kim mógłby walczyć, bo to była olbrzymia szansa pokazania się. Oczywiście olbrzymią szansę ma cały czas Paweł Głażewski. Bo Paweł Głażewski wygra tą walkę i wszyscy o nim będą mówić. A taką szansę miał Dawid Kostecki i w dalszym ciągu ma, no bo liczymy na to, no, że może nie stanie się cud, ale że, że po prostu wszyscy, którzy są zaangażowani w tą sprawę, zrozumieją to, że, no, że to jest zabranie człowiekowi więcej niż tylko wypłaty. Naprawdę więcej. A ja mam nadzieję, że kibice zobaczą wspaniałą galę, naprawdę pierwszą organizowaną tak naprawdę tutaj. A tak jest ta gala odbierana ze Stanów, z udziałem no, pięściarzy, którzy, którzy jakby te wszystkie pasy y, przynieśli ze sobą, to podejrzewam, z pięć osób musiało no, nieść te pasy, zaczynając od Roya poprzez e, e, Nate'a Campbella, próby Jamila McCline'a, który tych parę pasów amerykańskich, światowych nie miał, ale amerykańskich miał, tych pasów by się rzeczywiście zebrało, jak się popatrzy na te nazwiska, a no to rzeczywiście jest to, jest to coś, czego jeszcze w Polsce nie było.